Witajcie moi mili, stoję przed Wami tak naprawdę za Waszą namową. Postanowiliśmy otworzyć jednak kanał podróżniczy, w którym będziemy relacjonować nasze wyprawy, nasze wycieczki. Często będę to ja sam, w związku z tym, że no taką mam właśnie pracę. Jestem kierowcą międzynarodowym, ale jak wiecie, nie spędzam czasu przy autostradowych parkingach, ale chodzę, zwiedzam, podróżuję, staram się spędzić ten czas jak najbardziej ciekawie, a z racji i częściowego mojego wykształcenia i za sprawą fascynacji historią, głównie będą to właśnie takie tematy. Tak jak w tej chwili w ruinach tego średniowiecznego zamku. Wracając do tematu. Kanał jednak powstanie. Dużo osób o to prosiło, żeby zająć się tym bardziej profesjonalnie. Żeby nie były to tylko krótkie wrzutki, co tam jadłem na śniadanie i gdzie tym razem udało mi się stanąć w ciekawym miejscu i zrobić pauzę. Natomiast będę wyszukiwał takie miejsca, gdzie będę mógł opowiedzieć Wam trochę, przybliżyć historię, mam nadzieję, w przyjazny i ciekawy sposób. Oprócz tego, za niedługo ruszamy w podróż naszą własnoręcznie wykonaną przyczepą kempingową. Pojedziemy całą rodziną, będziemy na pewno we Francji, na pewno będziemy w Hiszpanii, na pewno kawał Polski będziemy zwiedzać i postanowiliśmy z tego wszystkiego kręcić dla Was filmy, opowiadać, pokazywać ciekawe miejsca. Na pewno będziemy zaglądać do tych jak najmniej oczywistych, jak najmniej popularnych. Nie lubimy gwaru, nie lubimy tłoku, resorty i ogromne hotele to nie dla nas. Także mam nadzieję, że kawał roboty, którą mamy zamiar wykonać, Wam się spodoba. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, powodzenia, cześć.